Andrzej Curkowski. Jestem specjalistą do spraw biogazu w Instytucie Energetyki Odnawialnej. Jest to bardzo kameralna firma, atmosfera rodzinna, właściwie duża też swoboda, takie nastawienie przyjazne pracownikowi. Od tej strony no, jest to też praca ciekawa, taka twórcza, zawsze coś nowego się robi. Z reguły to nie powtarzamy tych samych rzeczy, a na przykład taki kalkulator stworzyliśmy, który jest dostępny na stronie Mazowieckiej Agencji Energetycznej, jak również w wersji takiej poszerzonej już stał się to program po prostu dla inwestorów, który pomaga oszacować możliwości realizacji takiej inwestycji łącznie z ekonomiką. Patrząc na profil samego instytutu jako takiego instytutu nauko- naukowego, trochę zajmującego się doradztwem, trochę analizami rynkowymi, to z jednej strony jest nam potrzebna wiedza taka typowo technologiczna, ponieważ te nasze ekspertyzy muszą mieć oparcie właśnie takie dosyć, dosyć konkretne. Silną stroną też jest sama ekonomika, ponieważ zawsze analizujemy zasadność realizacji tych inwestycji, więc tutaj też potrzebna jest nam wiedza ekonomiczna. Jesteśmy nadal w początkowej fazie w ogóle rozwoju odnawialnych źródeł energii i jeśli chodzi o biogaz, no to tym bardziej jest to technologia, która ma za sobą w Polsce dopiero kilka lat na dobrą sprawę. Jak ja zaczynałem pracę w instytucie, to były jedna lub druga była właściwie dopiero co oddawana do użytku instalacja biogazu, biogazu rolniczego. W tym momencie mamy już kilkanaście tych instalacji i są perspektywy, ponieważ jest kilkaset projektów realizowanych, natomiast są też znaczne trudności. Dotacje, które były takim bodźcem rozwoju tej technologii, się wyczerpały na przynajmniej pewien czas. Jaka jest tego rynku przyszłości, jaka jest przyszłość Instytutu na tym, na tym polu? Z pewnością są czynniki, które niezależnie na to wpływają i na pewno jest prawodawstwo, które jest dosyć niepewne. W tym momencie oczekujemy między innymi uchwalenia ustawy dotyczącej odnawialnych źródeł energii. Też jeśli chodzi o technologię, mamy w tym momencie w sumie dominację firm technologicznych zagranicznych. Są pierwsze firmy, które oferują takie technologie na bazie rodzimej. Podobnie też z produkcją urządzeń, która w dużym stopniu bazuje na rozwiązaniach, komponentach zagranicznych, ale też mamy już Dosyć pokaźny rynek firm, które zaczynają się tym interesować. Trzeba stworzyć takie rzetelne możliwości rozwoju tego i zaoferować konkretne mechanizmy wsparcia dla tych najmniejszych źródeł, łącznie z podłączeniem takich instalacji do sieci. Zdecydowanie te najmniejsze instalacje byłyby takie przyjazne środowisku i też z dużą korzyścią dla tych potencjalnych inwestorów. I tutaj na ten, na rozwój rynku w tym kierunku liczymy. Również myślę, że, że ciekawą perspektywą jest praca w różnych projektach międzynarodowych, które dotyczą tego, tej technologii, szczególnie właśnie małych źródeł, czy też współpracy pomiędzy różnymi rodzajami odnawialnych źródeł. Takie systemy zintegrowane, to myślę, że jest jakaś ciekawa perspektywa na najbliższą przyszłość.